Otwieram posiedzenie. Tak?
Czyli można usiąść.
Można usiąść. Drodzy Państwo, bardzo jest mi miło widzieć Was tutaj w sali kolumnowej. To jedno z najważniejszych miejsc w Sejmie, drugie po sali plenarnej, nasze najbardziej reprezentacyjne, gdzie odbywają się najważniejsze spotkania międzynarodowe, krajowe, konferencje. W sala kolumnowa widziała już wiele i mam nadzieję, że dzisiaj natchniecie ją dobrą energią, żeby pracowała dobrze dalej dla Polski, dla nas wszystkich. Tak jak powiedziała przed chwilą pani dyrektor Karpa-Świderek, do tej pory udało mi się, nam udało się w kancelarii zorganizować spotkania przedświąteczne przed świętami Bożego Narodzenia w dwudziestym trzecim i dwudziestym czwartym roku. To spotkanie przed świętami Wielkanocy jest pierwsze, ale każda tradycja musi gdzieś mieć swój początek. Dla mnie to rzecz niezwykle ważna i bardzo cieszę się też, że w tej inicjatywie jesteśmy razem, choć jak wiecie, sporo nas też zwłaszcza teraz dzieli politycznie z panią marszałek Magdaleną Biejat, wicemarszałkinią Senatu, w, która też za chwilę zabierze głos, że działamy razem, bo razem czujemy i myślimy to samo. Że to jest taki czas, w którym ludzie muszą spotykać się ze sobą, w którym to nie politycy muszą znowu mnożyć słowa, tylko przez te najbliższe siedemdziesiąt dwie godziny powinna panować w Polsce troska, czułość, bliskość i te wszystkie rzeczy, z którymi kojarzą nam się święta. Ja przyszedłem do polityki właśnie z takiego świata, gdzie troska, czułość, bliskość i bycie blisko tego człowieka, któremu czasami w życiu jest ciężko, jest fundamentalną i najważniejszą wartością. Mam nadzieję, że również wtedy, kiedy mnie tu już nie będzie, to jednak ta wartość dalej będzie pracować, że ta tradycja będzie kontynuowana. Przychodzicie dzisiaj do Sejmu z bardzo różnych życiowych okoliczności. Przychodzicie z różnych trudności. Przychodzicie z różnych zakrętów. Święta być może części z was nie kojarzą się najlepiej i najłatwiej, bo są czasem, w którym te trudności jeszcze bardziej wychodzą na światło dzienne. Chcę wam z całego serca, i ja, i moja żona Ula, z którą jesteśmy tutaj dzisiaj, powiedzieć, że jesteśmy z wami we wszystkim, co przeżywacie. Że chcemy być jak najbliżej, że nigdy nie jesteście samotni, nawet jeżeli czasami czujecie się sami. Bardzo zależy mi na tym, żebyście przyjęli od nas, ode mnie najszczersze życzenia tego, żeby te święta przeżyte były w pokoju i żeby dały wam nadzieję. My wszyscy tej nadziei potrzebujemy, niezależnie od tego, jak układa się nasze życie. Wszyscy żyjemy i oddychamy nadzieją. I czasami, wiecie, jest tak, Że w życiu pewne rzeczy trzeba sobie wziąć, wywalczyć, aktywnie przepracować, że masz wpływ na pewne procesy. Ale czasami jest tak, że go nie masz. I wtedy największym zwycięstwem i największą wartością jest doczekać świtu. Największą wartością jest nie zrobić nie wiadomo jakie rzeczy, tylko po prostu wytrwać. Tylko po prostu zacisnąć zęby i wyczekać moment. Tak jak mówiła, pisała kiedyś nasza wielka poetka Wisława Szymborska. Znacie doskonale te słowa, bo wielokrotnie były cytowane. Czemu ty się, zła godzino, z niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć. Miniesz, a więc to jest piękne. Życzę wam z całego serca, żebyście wierzyli, że po każdej burzy i po każdej nocy przyjdzie dzień. On przyjdzie na pewno. I czasami najważniejszym, powtórzę raz jeszcze, naszym zadaniem jest po prostu dotrwać do tego momentu. Z całego serca wam życzę nadziei, zmartwychwstania w nas tej nadziei w tym czasie, uśmiechu, siły i tego, żebyście byli po prostu szczęśliwi. Serdecznie wam dziękuję za to, że przyjęliście nasze zaproszenie i że dzisiaj możecie razem z nami doświadczać tych rozkoszy sejmowej gastronomii, bo jak tutaj przeszedłem przez salę, to gwarantuję wam, że to jest dokładnie ta sama żywność, którą my na co dzień w Sejmie spożywamy. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości, więc już teraz możecie poczuć się trochę, jakbyście byli tu domownikami, a to tak naprawdę parlament to jest wasz dom, dokładnie tak samo jak nasze miejsce pracy. Robimy z Magdą i ze wszystkimi ludźmi dobrej woli tutaj wszystko, żebyście się czuli tutaj w Sejmie jak w domu, żebyście się czuli tu w parlamencie jak w domu. Odwiedza nas tutaj ponad sto tysięcy, prawie sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi rocznie. Cieszymy się z tego. Mam nadzieję, że znajdziecie też czas, żeby ze swoimi organizacjami, z którymi tu jesteście, jeszcze raz kłaniam się wszystkim wolontariuszom, działaczom organizacji, którzy tutaj są, że znajdziecie czas, żeby kiedyś Sejm zwiedzić i zobaczyć ten budynek, całą tę nieruchomość i nasz zakład pracy bardzo wnikliwie. Serdecznie wam dziękuję. Dobrych świąt.
Powiem szczerze, że mój mąż mi nie ułatwia zadania. Co mam teraz dodać po tym, co powiedział? Więc może tylko w krótkich żołnierskich słowach będę życzyła Państwu wszystkiego dobrego. Dużo zdrowia przede wszystkim. No i chwilę odpoczynku, żebyśmy się potrafili na chwilę zatrzymać i być po prostu ze sobą. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję. Poproszę teraz o, zab- Poproszę teraz o zabranie głosu panią marszałek Senatu, panią Magdalenę Biejat, wraz z małżonkiem. Myślę, że tworzymy nową świecką tradycję, a co?
Tak, nowa świecka tradycja. Przede wszystkim dziękuję panu marszałkowi Szymonowi Hołowni i wszystkim pracownikom Sejmu, którzy znaleźli, znaleźli dzisiaj w Wielki Piątek czas, żeby pomóc w organizacji tego wyjątkowego wydarzenia. I ja jestem przekonana, Szymon, że łączy nas więcej. Jestem przekonana, że łączy nas więcej, bo rzeczywiście jest tak, że ja również przychodzę ze środowiska organizacji pozarządowych. Swoje dorosłe życie zaczynałam jako wolontariuszka, jako pracowniczka organizacji społecznych. Zawsze chciałam być z ludźmi, blisko ludźmi i taką chcę robić politykę. I wyrazem takiej polityki jest dzisiaj też to spotkanie. Polityki ponad podziałami. Polityki, która nie koncentruje się na kłótniach, na tym, co nas dzieli, ale na tym, co możemy wspólnie zrobić. Polityki, która na chwilę wycisza emocje i stwarza przestrzeń do dialogu. Bo nie musimy się we wszystkim zgadzać, ale ważne jest, żebyśmy potrafili się wspierać w tych sprawach najważniejszych. A te sprawy najważniejsze to są wasze sprawy. Sprawy codzienne, sprawy codziennego życia, codziennych zmagań i codziennych trudów i codziennych radości. I mam nadzieję, że na tym spotkaniu dzisiaj trochę do tych radości uda się dołożyć. Dziękuję inicjatorom tego spotkania, dziękuję wszystkim wolontariuszom, dziękuję za to, że tu wszyscy jesteście. I cieszę się bardzo, że udało się to spotkanie zrobić teraz przed świętami, też w takim duchu nie tylko porozumienia ponad podziałami politycznie, ale także w duchu ekumenicznym, bo nie ukrywajmy tego. Ja jestem tutaj jako przedstawicielka też tej świeckiej, tej, a tej, tej części społeczeństwa, która nie świętuje Wielkanocy dlatego, że wiara katolicka jest dla nich ważna, ale dlatego, że ważny jest dla nich czas z rodziną. Dlatego, że niezależnie od tego, czy w coś wierzymy, czy nie, to chcemy ten czas święcić jako czas tradycji, czas rodzinny, czas świąt. Cieszę się bardzo, że to są kolejne święta, które nas łączą. Cieszę się, że mogliśmy się tu wszyscy spotkać w tak gorącym czasie i jestem przekonana, że tę tradycję będziemy kontynuować. I to jest też symbol tego, że tak jak w poprzedniej kadencji Senat był miejscem, które było otwarte dla ludzi, w którym przedstawiciele obywateli z środowisk społecznych przychodzili po wysłuchanie, po dialog, po prawdziwą demokrację, tak wreszcie Sejm również stał się takim miejscem w tej kadencji. I bardzo się cieszę, że mogę jako reprezentantka Senatu wspierać i, i stać tutaj obok marszałka Sejmu właśnie w tym wyjątkowym dniu. I mogę wam obiecać jedno, że niezależnie od tego, co się będzie działo w polityce, będę zawsze stała po waszej stronie. I niezależnie od tego, w którą stronę będą wiały wiatry, jest nas więcej. Jest więcej takich polityków i polityczek, na których zawsze możecie liczyć.
Ach, to właśnie poproszę, dziękuję. Dzień dobry Państwu. Niełatwe zadanie, tak być ostatnim tutaj, który dzieli Państwa od rozpoczęcia chyba posiłku, ale chciałem...
Jeszcze nie ostatni.
A nie ostatni. A, to spokojnie, to mogę mówić. Chciałem też krótko, bo święta też no, wiążą się jakby z tym czasem, kiedy właśnie siadamy przy stole. Ten, te rozmowy, jak wiemy, czasami bywają w rodzinach dosyć płomienne, ale jak tutaj przeszliśmy teraz przez salę, to widziałem no, tutaj taką dobrą energię. Tutaj wszyscy, wszyscy tak, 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 no nie wiem, ciepło się uśmiechamy i widzę, że po prostu atmosfera jest tutaj wspaniała i mam nadzieję właśnie, że Państwo też to czujecie i że ten właśnie ten dzisiejszy dzień będzie taki właśnie wyjątkowy tu dla nas wszystkich i no cieszę się, że właśnie pełniąc tutaj rolę małżonka mojej żony akurat w takich uroczystościach mogę brać udział, bo to rzeczywiście no, jest, jest coś wyjątkowego, więc też Państwu dziękuję za tę możliwość.
Niewątpliwie są to najbardziej rodzinne święta, więc wszystko się broni. Pani minister Adrianna Porowska, która jest od rozwiązywania tych problemów, o których tutaj też panowie, państwo marszałkowie wspomnieli.
Szanowna Pani Marszałkini i drogi małżonku, Pani Major, szanowny Panie Marszałku, drogie koleżanki i koledzy ministrowie, posłowie, a przede wszystkim szanowne organizacje pozarządowe, wolontariusze i przedstawicieli tych organizacji. Szanowni Państwo, wszyscy, którzy tutaj dzisiaj przyszliście, bardzo, bardzo się cieszę, że i ten, to miejsce stało się już tradycyjnie miejscem, w którym możemy się spotykać. Ten czas świąt to jest czas, kiedy czasem ten czyściec na ziemi, który macie, i czasami to zmartwychwstanie, do którego was próbujemy pociągnąć, w którym próbujemy wam towarzyszyć jako organizacje pozarządowe, ale i również ci wszyscy politycy, którzy teraz, tak jak ja, chwilowo w tej roli ministra, staramy się wam pomóc. To jest czas tak naprawdę dawania sobie wzajemnie nadziei i wiary. My was również mocno potrzebujemy. Potrzebujemy tego, że w nas uwierzycie, że dacie nam chociaż jeszcze trochę, odrobinę czasu na to, aby zmieniła się ta polityka, bo ja absolutnie wierzę w to, że ona może łączyć nie tylko i wyłącznie w taki dzień jak ten świąteczny, ale może łączyć ponad podziałami każdego dnia, kiedy sprawujemy nasze urzędy. A teraz nie przedłużając, życzę wam wszystkim smacznego i jesteśmy tutaj też do waszej dyspozycji. Jeśli macie jakieś tematy, które chcielibyście z nami poruszyć, to są tutaj i posłanki, i ministry, i ministrowie, którzy chętnie odpowiedzą na wasze pytania. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję wszystkim prelegentom, wszystkim osobom, które zabierały głos. Dołączam jeszcze do pani minister podziękowanie dla organizacji takie szczególne, dlatego że bez was by się to nie udało. Dziękujemy za wolontariuszy, którzy przyjechali z osobami potrzebującymi. Dziękujemy za waszą cierpliwość, życzliwość, uśmiech. No i życzymy wam smacznego. Można zaczynać. Kończymy część oficjalną.